No i długo nie musiałem czekać. Kolejny przejazd partyzantów Sylwia za dziewięć osiemdziesiąt cztery. No i super. Jedziemy. Czyli jedenasty przejazd robimy.
Dobry.
Dzień dobry.
Na Grunwald.
Tak jest, Grunwald.
Jezus, z tych ludzi to tu przemiał taki, że ja pierdzielę. Od szóstej czterdzieści siedzę.
To i tak wcześnie.
No, naprawdę, z badaniami.
Do pracy badania?
Tak.
A.
Znaczy zmiana y, działu.
O proszę.
<laughs> Tylko.
Podwyżka w takim razie.
No, oby. <laughs> I oby lepiej było, lżej, nie?
Jakieś stanowisko kierownicze, czy jak?
Nie, teraz na operator maszyny.
O proszę, do jakiej firmy?
Kobi. No, byłam na montażowni, a teraz nas przenoszą po prostu. Bo u nas pracy nie ma. Tylko na trzy miesiące.
No ale jak się spodoba, to może zostanie.
Kierowniczka ta, tego właśnie działu mówiła, że jak mi się spodoba, to wcale nie muszę tam wracać. Tam jest ciężej, wiadomo, nie? Tu trzeba kartony dźwigać, jak idzie wyrób. Też jest te tempo takie, że ręce chodzą niekiedy do tyłka. Jak w każdej pracy, nie? Nigdzie nie położą.
No nie, nie. W korporacjach niestety tak jest. U prywaciarzy też, jakby nie patrzył. Jedynie na swoim to tylko można. Chociaż też nie powiem, bo też trzeba zapierniczać, żeby to wszystko opłacić. Wszędzie tam, gdzie nie, nas nie ma, jest najlepiej.
Tak, dokładnie. Pogoda ładna dzisiaj, tylko że zimno, nie?
No i tak już się ociepliło troszeczkę, bo było minus osiem, a jest trzy stopnie, więc nie jest tak źle.
No, rano było minus osiem. No, przynajmniej nie pada, to dobrze.
No nie, no na razie nie ma padać, bo ma być coraz cieplej już.
Czas najwyższy już, niech ta zima idzie. Chociaż nie było tego roku tej zimy takiej, jak powinna być, nie?
No nie. Już dłuższy czas nie ma takich zim, co powinny być.
Klimat się zmienia.
No niestety.
Tu może pan zajechać. Jak jest to?
Tu?
O, no pewnie, to jest ten blok. Ile to będzie?
No już mówię. czternaście dwadzieścia jeden. Dziękuję bardzo.
Proszę, napiwek. Miłego dnia życzę, do widzenia.
Dziękuję nawzajem. Do widzenia. No i dostaliśmy napiwek. Pani odwieziona, prawdopodobnie zadowolona, bo napiwek był, a my czekamy na kolejny przejazd.